Niedźwiedź. Uciekaj, głupi zwierzaku. Nieźle. Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła? Płotką to ty nie jesteś, ale może z czasem moglibyśmy się zaprzyjaźnić. W końcu masz najważniejszą zaletę, którą posiada każda płotka. Nie gadasz zbyt wiele.
Nigdzie. Koziu moja, koziu miła.
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew. Trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę.
Może być?
Nie ma ich tutaj. Odeszły. Krew, widzę krew.
Czyją?
Nie ma Anny, nie ma Tamary. Jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Anna ci o tym powiedziała? Była tutaj po wszystkim?
Nie było Anny, to wróżba powiedziała.
Świetnie, teraz mam pewność, że to prawda.
Nie wasza wiara czyni wróżbę prawdziwą, lecz wróżba was do prawdy doprowadzić może.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Słyszałem, że jednemu Wiedźminowi udało się kiedyś odczarować porońca, ale sam nigdy tego nie robiłem. Wiem, że trzeba go zakopać pod progiem.
I imię nadać, Aim Roin odprawić.
Rytuał nadania imienia? To elfi zwyczaj.
Ludzki, elfi, krasnoludzki, pradawny, duchom rasa obca, nie ma znaczenia. Ducha obłaskawisz, duch ci pomoże. Zapytasz, odpowie, drogę wskaże.
Po co ci krew?
Krew, krew, krew wiąże ludzi na wieki żywych i umarłych.
Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić?
No czasem się brat z bratem i sto lat dogadać nie może. Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi.
I co robi guślarz?
Na dziady czeka, bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
Uuu.
Kupujecie czy oglądacie?
Pokaż mi swoje towary. Chcę grać w karty.
No.
Wykonujesz też broń na zamówienie?
A czy politycy zabijają luksusowe pro...
Rozejrzę się, może coś wybiorę.